Hej kochani, witam Was ponownie na kanale. No i dziś widzimy się u mnie w pierwszym haulu. <laughs> Taki pierwszy haul na kanale i będą to różne rzeczy ze Szwecji, które otrzymałam. Nie wiem, może część z Was już z bloga czy z innych moich kanałów społecznościowych wie, że ja mam całkiem pokaźną rodzinę w Szwecji. Sama też trochę czasu tam spędziłam, więc zawsze mam jakiś tam dostęp do tych rzeczy, czy pojadę, czy otrzymam jakąś paczkę. I tym razem właśnie otrzymałam od babci mojej paczuszkę. Część rzeczy była mi wiadoma, bo na przykład sobie sama <laughs> zamówiłam, ale część była dla mnie niespodzianką i chciałam Wam pokazać, co tam jest. Może coś Wam wpadnie w oko i będziecie wiedzieć już przynajmniej, skąd ta dana rzecz pochodzi, albo gdzie mniej więcej można taką znaleźć. Teraz mamy takie czasy, że większość w sumie z naszych rodzin siedzi gdzieś za granicą, więc to nie jest jakiś trudny dostęp, albo też sklepy są internetowe, czy też można jakoś w łatwy sposób do Polski daną rzecz zamówić, także więc myślę, że to nie będzie jakiś wielki problem, że te rzeczy pochodzą ze Szwecji. Jeżeli chodzi o kategorię tych rzeczy, to tutaj troszkę będzie takich rzeczy do domu, troszkę ubrań, jakaś tam bielizna i kilka dodatków urodowych, także mam nadzieję, że coś Wam się spodoba i zapraszam do oglądania dalej. Zacznijmy sobie może od takich rzeczy do domu, bo tego nie mam wiele, mam tylko dwie rzeczy, ale bardzo, bardzo fajne moim zdaniem. I pierwsza z nich to jest taka lampa. Pokażę Wam ją w opakowaniu, bo jeszcze jej nie otwierałam, nie mam jej przymocowanej, także takie lampy podobały mi się już wcześniej, a ja tutaj w moim pokoju jeszcze niestety żadnej nie mam, żadnego takiego, jak to się mówi? Żerandola, klosza. Mam tylko zwykłą wiszącą żarówkę. Ta pochodzi ze sklepu Chili, bo tak to można przeczytać normalnie. I mi się bardzo one podobają, także akurat trafiła się w tym sklepie bardzo, bardzo fajna promocja na te lampy. I babcia do mnie zadzwoniła na Skype'ie i mi od razu pokazała, czy chcę taką lampę, czy mi się podoba. I uznałam, że no po prostu bardzo <laughs> fajnie się trafiło, bo mi się takie rzeczy podobają, a cena była naprawdę, no po prostu rewelacja, więc aż wstyd było nie wziąć. Mam nadzieję, że niedługo już ją zawieszę i będę mogła zobaczyć, jak ona wygląda normalnie powieszona na suficie. Kolejną rzecz tak średnio Wam teraz mogę pokazać w opakowaniu, bo opakowanie już wyrzuciłam, ale jest to taki zegar, który zobaczycie tutaj za mną. Później Wam też pokażę jakoś to lepiej. Ja już nie mogłam po prostu wytrzymać, musiałam go powiesić. I on w bardzo fajny sposób zdobi ścianę, tak naprawdę nie trzeba już mieć żadnych innych obrazków, bo no on robi całą dekoracyjną robotę, a do tego jest zegarem, <laughs> więc jest praktyczny. Jakoś postaram się Wam to jeszcze inaczej pokazać, czy na zdjęciu, czy coś, ale naprawdę. My już jeden tutaj w mieszkaniu taki zegar mamy, tylko czarny. I nie byłam pewna, czy ja go chcę, ale jak dowiedziałam się, że jest wersja złota, to uznałam, że na sto procent ją chcę i musi po prostu zawisnąć w moim pokoju. Mi się takie ozdoby bardzo podobają, takie duże, konkretne rzeczy, albo właśnie iść w minimalizm, że jedną dużą, konkretną rzecz, albo jakieś takie mniejsze, ale malutkie, które nie rzucają się w oczy. On myślę, że bardzo rzuca się w oczy, jeżeli wejdzie się do mojego pokoju, ale za to nie mam jakoś żadnych innych obrazków poprzywieszanych obok czy coś, tylko jest po prostu biała ściana, łóżko i ten złoty zegar. Tutaj właśnie mam łóżeczko, jakieś <laughs> przygotowane rzeczy do pokazania Wam i tutaj wisi ten zegar. Jest taki śliczny, złoty, metaliczny. Także mi się bardzo podoba i są bardzo duże. Nie mogę dalej pójść, bo pokój mam za mały, żeby Wam to w całości pokazać, ale mam nadzieję, że widzicie, ma piękny, taki złoty kolor. Jak się odsunę może. Tu cała ściana i tam tak bliżej łóżka zegar. Jeżeli chodzi o domowe rzeczy, to tyle. Ale tutaj mam też kilka ubrań, między innymi bluzkę, którą mam na sobie. Ona prezentuje się tak, tutaj ma oczy i napis. Dość prosta, po prostu z takim nadrukiem. Ja takie rzeczy lubię, tym bardziej, że ona jest czarna. Ja po prostu białe i czarne rzeczy ubóstwiam, jeżeli chodzi o ubrania. Kolejne rzeczy to jest taki komplet, ale ja uznałam, że razem tego nie będę nosić i wolę to nosić osobno, bo to jest taka biała bluzeczka z guziczkami. Ona jest całkiem krótka i pod to do kompletu, już Wam pokazuję, była taka szara bokserka dłuższa. Czyli na to, to nakładamy pod spód i tą białą, krótką na wierzch, ale że ja nie lubię się ubierać tak warstwowo, to uznałam, że będę to nosić po prostu osobno i wolę tą krótką mieć krótszą, a tą będę sobie nosiła tak też osobno po prostu. Jeżeli o sklep, to też nie mam pewności, ale mogę Wam po prostu pokazać taką metkę. Może Wy coś będziecie kojarzyć, ale myślę, że takie kompleciki, bo to są takie dość, no dość klasyczne, takie bez żadnych nadruków, bez niczego, możecie śmiało dostać w wszystkich innych sklepach odzieżowych, czy w jakichś sieciówkach, czy coś. No i tak, mam Wam do pokazania bieliznę, tylko nie wiem, czy mam to robić. Myślę, że w pierwszym haulu to zrobię. Wiem, że wśród widzów, widzek jest takie podzielenie zdań na to, czy powinno się bieliznę pokazywać na kanałach, czy nie. Ale mam nadzieję, że nie będziecie czuły się zgorszone. Osobiście jak ja oglądam czyjeś zakupy, jeżeli ktoś pokazuje bieliznę, nie mam z tym większego problemu, <laughs> jeżeli ta bielizna jest nowa, czysta, więc nie wiem za bardzo, o co jest oburzenie, jeżeli ktoś pokaże majtki czy stanik, biustonosz, no ale no po prostu dajcie mi znać, teraz Wam pokażę, bo to jest pierwszy haul, ale jeżeli Wam coś takiego przeszkadza i nie lubicie czegoś takiego, to dajcie znać, następnym razem ten po prostu dział odzieży ominę. I pierwsze co mam tutaj takie majteczki, one są z Hennes Mauritz, z H i M naszego, z H and M-u. Ja to zawsze mówię na to H i M, po prostu H M, H i M, H M, ale wiem, że u nas często słyszy się takie z takim akcentem polskości H and M. Strasznie nie lubię, jak ktoś tak mówi, no ale jak chcą, to niech mówią. Wiecie, czasami jest takie coś, że jakaś drobnostka, która dla wszystkich innych jest normalna, was mega wkurza, no to ja właśnie mam po prostu na, jak słyszę nazwę sklepu H and M, No nie lubię. <laughs> Ale jak ktoś sobie używa takiej nazwy, to proszę bardzo. Także mam nadzieję, że będziecie wiedzieć, o co mi chodzi, jeżeli przy następnych rzeczach będę mówiła H M po prostu. Druga rzecz, jeżeli chodzi o bieliznę, to jest taki komplet. Zaraz Wam pokażę. Jest taki staniczek. On strasznie wygląda na mega duży w kamerce. <laughs> Jakby nie wiadomo, na jakie cycuchy był. Ale nie jest aż taki, taki myślę, że bardzo słodki. I do tego są właśnie do kompletu takie, na metce ma napis modal, ale jak dobrze myślę, to one była kupiony, ten komplet był kupiony w takim centrum, powiedzmy, w Szwecji o nazwie Ullared i tam są różnego rodzaju sklepy, różnego rodzaju takie właśnie można dostać, no praktycznie wszystko. I nie ma tam typowo sieciówek, że na przykład, no właśnie, czy H M, czy jakieś takie sieciówki znane, tylko są różne takie sklepiki no-name, powiedzmy. Między innymi to jest takie duże centrum i tam takie rzeczy można znaleźć, naprawdę praktycznie wszystko. I właśnie stamtąd chyba, jak się nie mylę, to pochodzi. Ale jeżeli jesteście zainteresowane czymś takim, to wiem, że w New Yorkerze bardzo, bardzo podobne fasony i podobne wzory bielizny są, więc też warto tam zajrzeć. Bo... No i z takich bieliznowych to jeszcze dwie pary skarpeteczek. Zwykłe takie białe i w kropeczki. Też znajdziecie w H M-ie. No i kilka ostatnich rzeczy to będą już kosmetyki i akcesoria do makijażu. Właściwie jedno, jedno akcesorium. <laughs> O, dobra, jak to zabrzmiało. Jest to gąbeczka taka a la Beauty Blender, nawet ma napisane, że jest to Beauty Blender, no ale wiadomo, nie jest to ten Beauty Blender. Jest to z Gax S E. Taka gąbeczka, zaraz otworzę. Nie przypomina strukturą Beauty Blendera, jest bardziej zbita, ale zobaczymy też, jak to będzie w praktyce z nią. Czy jak się namoczy, czy się coś zmieni, czy na sucho, bo tutaj jeżeli chodzi o to, czy używa się na sucho, czy na mokro, to żadnej informacji nie ma, więc będę traktowała ją jak zwykłą gąbeczkę, taką każdą jaką mam, i ją po prostu namoczę i sprawdzimy, jak ona, jak ona będzie działać. Także takiego kształtu jeszcze nie miałam, więc bardzo chętnie wypróbuję. Kolejne dwie rzeczy też z H M u i są to takie paletki. I to jest ta nowsza kolekcja, nie wiem czy wiecie, no na pewno wiecie, zauważyłyście pewnie, że mm, kosmetyki w H M ie ostatnio się zmieniły. No już jakiś czas temu, nie tak ostatnio, bo wcześniej były te kosmetyki takie bardziej plastikowych opakowań, takich przeźroczystych, różne takie. No ja też dużo rzeczy miałam wtedy z tamtego i sobie nawet chwaliłam, bo cena nie była duża, a można było na przykład fajne paletki czy fajne pędzle znaleźć. Naprawdę, no wiadomo, nie jest to najwyższa półka, ale jak za taką cenę dużo rzeczy miałam i bardzo sobie chwaliłam. Jakiś czas temu oni całą przewrót zrobili po prostu w tym sklepie i zrobili nowe opakowania, tamte wszystkie kosmetyki i takie akcesoria do makijażu wycofali i wstawili kompletnie po prostu nowe. No i przyznam się Wam szczerze, że ja jeszcze z tej nowej kolekcji, powiedzmy, nic nie miałam i jest to właśnie takie pierwsze tutaj moje będą wrażenia.
Jestem ciekawa, czy jakość się poprawiła wraz z wyglądem, czy nie, bo opakowania Wam też pokazywałam na fanpage'u, po prostu prezentowały się pięknie, po prostu tak wiecie, tamte były takie plastikowe, widać, że no widać, że nie jakieś za nie wiadomo jakie pieniądze, no i tak też było. A teraz z kolei cena nie jest, nie poszła jakoś mega w górę, nie są to też ceny z wyższych półek, a opakowania już tak całkiem wyglądają, przynajmniej na zdjęciach. I ja tutaj mam taką paletkę do oczu kolorową. Widzicie, opakowanie z zewnątrz jest takie ze złotymi literkami, także bardzo fajnie tutaj te kolory. I takie kolory też ma paletka w środku. Cena tej paletki to jest sto koron, czyli trochę mniej niż połowa na nasze, także no około wyjdzie z czterdziestu czterech do czterdziestu pięciu złotych za taką paletę, także no tak. Już teraz można odczuć, że jeżeli kupicie kosmetyki w Chemie, to można odczuć, że coś z portfela uciekło. I ona w środku opakowanie prezentuje się tak, takie, no mi się bardzo podoba, takie białe, zgrabne, ale powiem Wam, że plastik czuć, że nie jest drogi. Jest to dość taki tani plastik, ale wizualnie wygląda całkiem ok. W tej części jest lusterko, ale nie będę Was oślepiać, a kolorki prezentują się tak. Jeszcze ich nie macałam, nie używałam, także dopiero zacznę testować. Takie teraz na lato idealne mogą być do makijażu. Są suche, nie są takie kremowymi cieniami, także takie klasyczne. Paleta do konturowania. Jej cena jest taka sama jak tej palety poprzedniej. Tu jeszcze dołączona jest instrukcja, czym i jak można się konturować. W środku obrazek, instrukcje. A paleta wygląda no identycznie jak ta poprzednia. Tyle, że w środku właśnie też jest lusterko i produkty do konturowania, także też fajne kolory, bo jest taki dość różowawy, żółty, no i dwa cienie, ten do opalania, a ten do samego konturu. Także no to bardzo fajnie się prezentują one. Mam nadzieję, że jakość też się polepszyła jeszcze bardziej wraz z tą ceną i wiecie, całym tym wyglądem. I ostatnią rzecz też Wam właśnie z wielką przyjemnością pokażę, bo wiem, że możecie ją dostać bez problemu w Polsce w drogeriach internetowych. Jest to paletka Technics Mega Mattes. Ona prezentuje się tak, taka długa paleta z cieniami. Tutaj ma też aplikator. I to są takie nudaśne cienie i wszystkie, jak widzę, właśnie matowe, tak jak sama nazwa wskazuje. Dołączony aplikator, taki pacynka dwustronna, ale taki powiem Wam, trochę inny ten aplikator niż klasyczny, bo jest taki bardzo porowaty, gąbkowaty. No, tego nie zauważycie, ale jak wiecie, te pacynki zwykle są takie gładziutkie, to ta jest taka jak Taka gąbeczka z porami. Także zobaczymy. No i sama paleta kolorów. Bardzo ładne odcienie. Mam nadzieję, że też nie będą jakieś bardzo złe jakościowo. Ja się nie mogę doczekać, kiedy już jakiś makijaż sobie nią wykonam, bo odcienie ma, o, odcienie ma po prostu stworzone dla mnie takie na co dzień. Bardzo, bardzo lubię. I to na tyle, jeżeli chodzi o ten haul. Kciuk do góry, jak ma być jakiś następny. Jest to mój pierwszy, bo nie wiedziałam, że Was takie coś może zainteresować u mnie, ale pytałam, co byście chciały mniej więcej na kanale jeszcze oglądać, oprócz tego, co już jest. Wiadomo, kanał jest dopełnieniem bloga, więc nie ma tutaj wszystkiego, nie ma tutaj jakichś recenzji, wszystkiego, ale dajcie znać właśnie, co byście chciały. Będzie, myślę, dla Was ciekawsze, jak będziecie oglądać to, co chcecie, a nie tylko to, co ja Wam narzucam, a może Was to wcale nie interesuje. Także czekam na opinię, czy ma być więcej jakichś takich różnych hauli, czy bardziej kosmetycznych, ubrankowych. Dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmu i zapraszam na kolejne.